Witam wszystkich na debacie, której tematem jest, czy pomorska szkoła buduje patriotyzm lokalny? Po mojej prawej stronie zasiadają przedstawicielki propozycji, natomiast po mojej lewej stronie zasiadają przedstawicielki opozycji.
Jednym ze sposobów wdrażania patriotyzmu w życie obywateli jest edukacja, co, jak wiemy, jest obowiązkiem szkoły. Szkoła również na przykład na lekcjach W O S u odnosi się do zagadnień dotyczących wiedzy ogólnej o administracji publicznej oraz organizacji i kompetencji y, samorządów terytorialnych. Właśnie jeszcze jednym sposobem, który tak jakby zachęca ludzi do poznawania tej wiedzy, są na przykład konkursy organizowane przez szkoły lub województwa, powiaty na temat, ym, przepraszam, na temat życia politycznego, samorządów terytorialnych. Kolejnym takim argumentem y, przemawiającym za, za tym, że pomorska szkoła rzeczywiście buduje patriotyzm lokalny, jest to, że uczy nas historii naszej najbliższej, co na przykład y, pokazuje się w wycieczkach choćby na miejsce strajku Solidarności. Są um, organizowane również rekonstrukcje różnych zdarzeń albo apele dotyczące takiego święta jak na przykład jedenastego listopada czy innych, dzięki czemu też bardziej wdrażamy się w ten temat, utożsamiamy się z nim.
Potrzebujemy nowej formy patriotyzmu. Um, potrzebujemy odejścia od mesjanizmu, potrzebujemy odejścia od rwania szat, od ginięcia z pieśnią na ustach. Lecz potrzebujemy patriotyzmu społecznego, patriotyzmu społeczeństwa obywatelskiego, e, patriotyzmu lokalnego, um, który nie skupia się na tym, co było, lecz czerpiąc z przeszłości, jest mocno osadzony w teraźniejszości i ma jasną wizję przyszłości. Niestety polski system edukacji nie dorósł jeszcze do tych idei. Um, I dlatego, mimo naszych nadziei na budowanie patriotyzmu lokalnego i społeczeństwa obywatelskiego w dzisiejszej szkole, nie jest to możliwe, nie jest to realizowane, mimo szczątkowych wycieczek i wyjść i kilku informacji o Gdańsku, które otrzymujemy na lekcjach.
Z racji, że patronem szkoły jest Mariusz Zaruski, polski że, że, pionier polskiego żeglarstwa i wychowania morskiego, um, sprawiło, że szkoła jakby wychowywała nas w takim duchu żeglarskim. I w ramach lekcji W F-u organizowane były szkolenia żeglarskie na przystani w Kolbudach. I właśnie organizowanie również takich akcji typu sprzątanie terenów dookoła szkoły również buduje w nas taki lokalny patriotyzm. I bardzo ważne jest również uświadamianie młodzieży o historii miejsca, w którym mieszkają. I cytując Jana Pawła drugiego, naród, który nie pamięta swojej historii, nie ma także swojej przyszłości. Więc wartościowe jest organizowanie wycieczek, podczas których dowiadujemy się, z czego słynie nasze miasto oraz możemy się dowiedzieć o sławnych gdańszczanach, którzy jednak przyczynili się do czegoś i możemy być dumni z tego, że właśnie pochodzą z naszych terenów.
Na lekcjach historii bardzo, jeżeli w ogóle historia naszego miasta Gdańska, które jest miastem o tysiącletniej historii, bardzo bogatej, nie uczymy się właściwie wcale, jest ona tylko drobnym tłem gdzieś innych historycznych wydarzeń. Drugą moim zdaniem równie ważną rolą w kształtowaniu tego patriotyzmu lokalnego jest polityka, o której w szkole również niewiele się mówi. A jak mamy poczuć się obywatelami naszego miasta, jeżeli właściwie jego życie toczy się gdzieś obok? Ostatnią rzeczą, y, która moim zdaniem jest na równi ważna z y, historią, jest kultura, która w szkole tak samo jest zaniedbywana. W Gdańsku, y, w którym jest filharmonia, jest, są teatry, jest również y, opera. Moim zdaniem powinno być to przez szkołę wykorzystywane.
Na Półwyspie, który również jest częścią Pomorza i też się zalicza do pomorskich szkół, o tej historii tego, co wydarzyło się właśnie w tych regionach, mówi się bardzo dużo. Jest kółko żeglarskie i szkoła ma swoje własne łodzie. Ostatnio były zorganizowane nauki haftu kaszubskiego. Jako osoba, która nie urodziła się w tych regionach, w sensie na Półwyspie, po dziesięciu latach mojego życia przyjechałam na Półwysep i poczułam się częścią tej społeczności. I na to nie miała wpływu moja rodzina, ponieważ nikt stamtąd nie pochodzi. Na to miała, nie mieli też wpływu moi znajomi. Na to miała wpływ głównie moja szkoła, ponieważ wszędzie było, dało się czuć to, że jest Pomorze i to jest obecne, i nasza historia, i język, i to wszystko było obecne i miało wpływ na mnie.
Czy szkoła jest w stanie nauczyć nas miłości? Przecież pewne wzorce zachowań, tradycje i poczucia przynależności do pewnych grup społecznych, czy, czy do ludzi, no przecież to się wynosi z domu. A sam system oceniania wprowadza, wprowadza pewne nierówności, podziały, co jest sprzeczne z ideą patriotyzmu lokalnego moim zdaniem. I pewne jednostki są wywyższane ponad inne i to może po prostu nie łączyć, scalać grupę, a to wchodzi w skład tej ideologii, lecz tak jakby przerywa te więzi. Prosty przykład, wyróżnianie osób z czerwonym paskiem na koniec roku szkolnego, my nawet ich nie znamy. Na sam koniec zadałam sobie takie proste pytanie, czy szko- jak szkoła chciałaby budować patriotyzm lokalny, skoro czasami sama postawa nauczycieli nie jest patriotyczna. Uczniowie potrzebują autorytetów już od najmłodszych lat, od tych najniższych szczebli edukacji. Szukamy patriotów wśród nauczycieli. Nie zawsze tak jest. Kiedy dyrekcja narzuca nauczycielowi danemu organizację danego przedsięwzięcia, a ten nauczyciel nie do końca czuje się tak, że to on sam z siebie to robi, tylko jest tak jakby przymuszany. Młodzież to wyczuwa czasami i po prostu Siedzą na tych apelach znudzeni i to nie ma dobrego wpływu. Wtedy jest taka sztuczność, a nie prawdziwe poczucie tej więzi, tej wspólnoty.
To jest tak, że niektórzy y, dzięki szkole nauczą się tego uczucia, a niektórzy nie. I tak samo jest powiedzmy z polskim czy z matematyką, którą y, uczą się wszyscy i wszyscy muszą y, ten program przejść. Ale to, czy ktoś się nauczy dodawać czy odejmować, no to jest też w sumie y, sprawa indywidualna, bo
Bardzo ciężko jest poprzez ustalone normy, poprzez siedzenie w ławce albo przez proste wkuwanie nauczyć się jakiegokolwiek uczucia. Nie można usiąść w domu i stwierdzić, dobra, teraz uczę się kochać moją ojczyznę, bo to w ogóle w ten sposób nie działa. Um, w tym momencie nie jestem w stanie powiedzieć, w jaki sposób moglibyśmy uczyć, uczyć w, w inny sposób niż koleżanki wymieniły. Jednak zdecydowanie zastanowię się nad tym, jeżeli kiedyś będę miała możliwość pomocy we wzbudzaniu nastrojów obywatel- społeczeństwa obywatelskiego w moim własnej szkole, zdecydowanie zdecyduję się to zrobić. Dziękuję za pytanie.
Nie da się podważyć tego, że w większości z nas zaszczepiają pewnego rodzaju mm, ciekawość. I potem jesteśmy to sobie sami w stanie sprawdzić już na jakby w zakresie własnych możliwości.
Zgadzam się z Tobą, że świadomość jest i wiedza jest pierwsza, jest podstawą, podwaliną do naszego patriotyzmu. Um, jednak ta wiedza sama w sobie nie buduje miłości do, do ojczyzny wielkiej czy tej małej, ponieważ można mieć świadomość i świadomie tą wiedzę odrzucić, można wiedzieć, co się stało i wtedy zdecydować, że nie, to, to nie dla mnie, wcale mi się tu nie podoba, wcale tego nie lubię, nie znoszę tego, chcę stąd uciec jak najszybciej. Jednak masz rację, że z tą wiedzą, z tą świadomością, która jest w nas zaszczepiana, jest to pierwszy krok, żeby wzbudzić w nas jakieś uczucie do, um, do małej ojczyzny.
Jak mm, kształcenie siebie i dążenie do doskonalenia siebie wpływa na patriotyzm lokalny? Bo ja osobiście tego nie rozumiem.
Kiedy wyróżnia się, przedstawia, pokazuje się społeczności osoby z pasją, które sobie lepiej poradziły, bo w szkole czasami jest tak, że trzeba umieć sobie radzić, trzeba być sprytnym. I kiedy pokazuje się takie osoby, a inne nie do końca, nie powiodło im się akurat w tym roku szkolnym, to, to nie jest takie scalanie, a z definicji patriotyzm też jest scalaniem takich jednostek, wspólnota celów, yy, wspóln... jesteśmy wszyscy jak jeden organizm. A tutaj właśnie takie wyróżnianie pewnych osób ponad, ponad innych nie jest do końca dobre.
Że jakby pokazywane są tylko wzorce osób, które otrzymują wysokie oceny z przedmiotów e, lekcyjnych, z przedmiotów takich, e, nazwijmy, programu szkolnego, a te osoby, które rzeczywiście angażują się w jaką, jakieś działania patriotyzmu lokalnego, nie do końca w tym momencie znajdują Się na tym piedestale jako te, pokazywana jako wzorzec. Rozumiem, że to jest argument, który ma świadczyć za tym, że szkoła nie buduje patriotyzmu lokalnego.
Tak, właściwie o to mi chodziło.
Chciałem zapytać, czy może potraficie podać jakieś przykłady konkretne patriotyzmu lokalnego, to znaczy znajomości jakiejś, powiedzmy, podstawowej historii Gdańsk, z Gdańska czy samego Trójmiasta.
Tak, ja uważam, że właśnie te konkursy, które są organizowane w szkołach i um, w których szkoły chcą, żebyśmy brali udział, czy właśnie organizowanie jakichś wycieczek śladami jakichś sławnych gdańszczan, no sprawiają, że jednak coś zapamiętujemy, no bo wiadomo, że ktoś może sobie usiąść sam w domu, tak, i poczytać o tej historii Gdańska, ale wiadomo, że więcej zapamięta właśnie na takich wycieczkach, tak?
Wasze argumenty i wasze wystąpienia zasługują na e, naprawdę dużą e, dozę e, uwagi i dużą dozę e, takiego e, przyznania wam e, racji i że mówiliście z serca, mówiliście własnymi argumentami.
Chciałbym teraz prosić Was o stanięcie po stronie opozycji bądź propozycji, zależnie od Waszego zdania.
I wydaje mi się, że w tym momencie moglibyśmy uznać, że argumenty opozycji bardziej na was wpłynęły, choć ja po raz kolejny podkreślę, że zarówno jedna, jak i druga strona wydaje się być ogromnie przekonana do swojego zdania i to świetnie.